Panie Marszałku, Panie Ministrze, mam pytanie do pana ministra, bo wiemy, że w 2003 roku Unia Europejska przyjęła plan działań egzekwowanie prawa, zarządzanie i handel w dziedzinie leśnictwa. W skrócie to jest nazwa właśnie FLEGT. Głównym działaniem wyszczególnionym w planie jest podpisanie przez Unię Europejską dobrowolnych umów partnerskich z krajami, z których importuje się drewno i produkty z drewna Unii Europejskiej. I panie ministrze, bardzo bym prosiła o wyjaśnienie, które kraje podpisały umowę, czy my jesteśmy zobowiązani do podpisania tej umowy. Trochę tego rysu historycznego i tych faktów, które nastąpiły później. Natomiast do posłów opozycji chciałabym tylko skierować prośbę. Więcej zaufania do rządu, bo to przecież rząd Platformy Obywatelskiej i Polskiego Stronnictwa Ludowego w pełni chciał chronić lasy, chciał zmian w konstytucji, a państwo się, że tak powiem, opierali. Wygłaszacie państwo tezy, które nie mają miejsca, które są nieprawdziwe. Dziękuję.